Tu tuba skargi, tu tuba skargi. Witamy wszystkich naszych e, słuchaczy, e, uczniów, rodziców i nauczycieli e, na świątecznym wywiadzie z gościem specjalnym, autorem e, Drewnianych Poniedziałków w J C E. Ze mną dzisiaj w naszej szkolnej bibliotece jest pan Marcin Smajdor, nauczyciel historii, wychowawca filozofii Jezuickiego Centrum Edukacji. Witam, panie Marcinie.
Dzień dobry, szczęść Boże, witam wszystkich.
Panie Marcinie, to, co jakoś przekonało mnie do tego, żeby dzisiaj zaskoczyć naszych słuchaczy, to czterdziesty odcinek Drewnianych Poniedziałków. Zdradźmy trochę naszym słuchaczom, skąd pomysł na ten wyjątkowy projekt.
W ogóle Drewniane Poniedziałki to jest seria, która się ukazuje od trzydziestego listopada. Jeszcze dzisiaj sobie to sprawdziłem dokładnie w historii, że pierwszy odcinek taki trochę inny niż teraz, bo to trochę się rozwijało dzięki właśnie też ojcu dyrektorowi, który tutaj nam tutaj też patronował. Więc trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego roku, czyli prawie półtora roku temu, zamieściłem pierwsze zdjęcie kościoła drewnianego. To był kościół drewniany w Annopolu w województwie lubelskim. No a że mam tych zdjęć, tych kościołów trochę i cerkwi trochę więcej niż czterdzieści, prawie ponad tysiąc, więc myślę, że jeżeli tylko Pan Bóg pozwoli, czas nam pozwoli, to będziemy to dalej kontynuować. Pewnie jeszcze długo.
Czyli jak mamy czterdzieści odcinków na rok z hakiem, tak, to jak będziemy mieli dziesięć razy więcej, za dziesięć lat to będzie czterysta, to za dwadzieścia lat będzie osiemset, czyli za dwadzieścia pięć, czyli mamy materiał na dwadzieścia pięć lat następne.
To może tak być? To może, może, może być też tak, że jeszcze na emeryturę, że będę to kręcił te odcinki. No tak, to może być.
Słuchajcie, w takim razie to jest wyjątkowe, że przez najbliższe dwadzieścia pięć lat mamy materiał na drewniane poniedziałki.
To może być.
A skąd taki pomysł, żeby właśnie uwieńczyć i uwieczniać na zdjęciach drewniane kościoły?
To w ogóle się zaczęło od moich wypraw rowerowych, jeszcze z studenckich czasów, razem z moim bratem kochanym, którego serdecznie pozdrawiam, Mateuszem. Jeździliśmy sobie na rowerach po okolicy. No i zauważyłem, że rzeczywiście to bardzo ładne są miejsca, bardzo ładne budowle i stwierdziłem, że będę robił i zdjęcia. No i zacząłem jeszcze wtedy starym aparatem z kliszą, jeszcze taką, której pewnie już młodzi nasi słuchacze już nawet nie wiedzą, jak wygląda taki aparat z kliszą. Zrobiłem najpierw zdjęcia właśnie tym aparatem, a potem jak już w Małopolsce mi się skończyły, to stwierdziłem, że jeszcze przecież w Polsce jest dużo takich miejsc, które też zawierają takie budowle i to są To są cerkwie, to są meczety też przecież na północy, no i, no i kościoły oczywiście, których jest najwięcej w, tutaj w Polsce.
Pamięta może pan jakąś zabawną sytuację, albo ile właśnie coś się wydarzyło przy okazji fotografowania?
Uh-huh. To opowiem takie dwie historie. Pierwsza na, w Bieszczadach, gdzieś tam daleko, daleko, w takiej zapadłej małej wiosce. Pojechałem z bratem robić zdjęcie cerkwi, która była umieszczona na wzgórzu, trzeba było tam wyjść. Prawie pół kilometra musiałem iść piechotą, bo samochód już nie dojechał. Ale zanim tam dojechaliśmy, to w pewnym momencie samochód nasz wpadł w lekką taką kałużę. I no i stwierdziliśmy, no nie, no musimy jakoś ten samochód wypchać z tej kałuży. Ale brat jechał, ja mówię, ja będę pchał. On, on mówi, dobrze, to ja pojadę. No ale wszyscy, którzy mnie znają, wiedzą, że ze zbyt wielkiej siły fizycznej nie słynę, więc stwierdziłem, no nie, nie popcham. Nie popcham, <laughs> więc poprosiłem mieszkającego tam niedaleko chłopczyka, który akurat przechodził, żeby mi pomógł popchać ten samochód z tej kałuży. No i jak wy, wypychaliśmy to auto z tej kałuży, to ochlapało mnie cały mój, całą, całą moją koszulę, pochlapało tym błotem z tej kałuży i ten chłopczyk miał po prostu konkretny ubaw ze mnie. A druga historia już taka, może taka trochę no, niezbyt śmieszna, bo podjechałem do, na Śląsku było, do jednego kościoła, no i wyciągam aparat, robię zdjęcie, a sprzątająca tam pani przy tym kościele tak krzyczy na mnie, mówi, co pan robi, co pan robi, kto panu pozwolił zrobić zdjęcia tutaj? Ja mówię, ale to nie wolno robić? Ona mówi, no wypadałoby się zapytać. Myślałem sobie, no może i rzeczywiście miała rację, <laughs> trzeba było się zapytać. A ja mówię, a czemu pani tak, tak krzyczy, tak, tak pani zdenerwowana jakaś, czemu pani tak? No ja wiem, bo otóż był taki jeden, robił tutaj zdjęcia i chciał to spalić potem. Ja mówię, czy ja wyglądam na kogoś, kto tutaj chce coś spalić? Taki piękny macie obiekt. Ja tutaj z Małopolski, pani patrzy na moje numery mojego samochodu. To jest z Małopolska, to jest daleko. Przyjechałem tu, żeby <laughs> zdjęcie zrobić, a pani mówi, że ja tu chcę spalić, chociaż no rzeczywiście tak się też czasem zdarza, że te obiekty też, bo one się też łatwo palą, często też się palą.
To zamiłowanie do drewnianych budowli, ono się zrodziło przy jakiej okazji?
Trudno powiedzieć, to tak jakoś spontanicznie wyszło. Zawsze się interesowałem sakralnymi budowlami, nie tylko drewnianymi, ale generalnie ogólnie. No i może też to, że pochodzę z parafii, w której kościół, stary kościół Wniebowzięcia Matki Bożej pochodzi z czternastego wieku, więc tak jak ktoś, jak rodzice mi najbliżsi opowiadali, że, to, że ta budowla ma już ponad siedemset lat, to stwierdziłem, o kurczę, to rzeczywiście No i potem, potem kościół nowy powstał już, ten, ten stary jakby też ciągle istnieje, ale on już jest mniej używany, więc stwierdziłem, aha, to może rzeczywiście w Małopolsce będą jeszcze takie budowle, które będą też tak stare jak mój kościół parafialny. No a potem, potem mi się to tak spodobało, że jeszcze na studiach miałem przyjemność współpracy z panem profesorem Stanisławem Olczakiem, który był historykiem kościoła, już nieżyjący. Pisałem u niego, o niego, u niego pracę magisterską i on też był właśnie wielbicielem takich budowli i stwierdziłem, to ja tutaj po profesorze to.
Jakie, jak wygląda takie przygotowanie takiego drewnianego poniedziałku? Bo jak pan powiedział, że ma pan ponad tysiąc zdjęć, no to byłoby jakieś tysiąc historyjek, prawda? Ma pan jakieś specjalne źródła, swoje notatki. Z czego pan tak korzysta, przygotowując się do odcinku?
No przede wszystkim zdjęcia mam zgrane wszystkie na jednym pendrive'ie, więc wybieram sobie, tak się staram, żeby co tydzień nie był tylko kościół, więc to jest takie trochę przeplatane, raz kościół drewniany, raz cerkiew. No i wybieram budowlę na chybił trafił, po prostu co mi się trafi, co mi się rzuci w oczy, więc nie ma jakiegoś klucza, który by mówił, że no dobrze, to teraz tylko Małopolska, potem tylko Śląsk, potem tylko północ Polski. Korzystam ze źródeł różnych, przede wszystkim jest taka strona internetowa drewniane, kościoły drewniane kropka p l i tam są wszystkie, autorem tego w ogóle tego portalu jest Marcin Szukała z Poznania, który jeszcze przede mną, bo to było na początku dwudziestego wieku, w ogóle taką stronę stworzył. I tam różni ludzie w, zamieszczają różne zdjęcia właśnie tych drewnianych budowli sakralnych z całej Polski. I tam jest przy każdym kościele y, jakaś krótka historia tego, y, tego budynku. Oczywiście są różne budynki, są różne miejsca i czasem, czasem w siedem czy w osiem minut trudno mi się zmieścić ze wszystkim, więc próbuję wybrać to, co wydaje się mi najbardziej ciekawe czy najistotniejsze w tym, w tej prezentacji. Czasem tak jak to będzie w nowym roku, w pierwszym odcinku wiadomości o miejscowości jest bardzo niewiele, o samej cerkwi też bardzo niewiele, więc będę musiał coś jeszcze dodać od siebie, co będzie nawiązywało do, tematycznie do tego, do, do tej budowli. No, generalnie z internetu dużo korzystam, bo to jest takie, takie medium, które jest naj, naj, najłatwiejsze.
Nieodłącznym elementem drewnianych poniedziałków są zagadki. Czy też jakieś ma pan tutaj swoje e, przetarte e, ścieżki, jak te zagadki tworzyć?
To też, e, też taka ciekawa rzecz, że jeszcze z, jak już wybieram sobie kościół czy cerkiew do prezentacji, to zagadkę to wymyślam dopiero na końcu. Czyli tak jak zwykłem kręcić odcinki w soboty, bo wtedy jest trochę więcej czasu, to przed, zaraz przed nakręceniem myślę sobie, o co, czy, o co mógłbym zapytać oglądających i tu też nie ma jakiegoś klucza, który by wskazywał, że no nie wiem, dzisiaj pytam o królów polskich, jutro o coś innego, po prostu tak też spontanicznie mi przychodzą te pytania. No i tak staram się tak, żeby to było urozmaicone jak najbardziej, jak tylko możliwe.
Zachęcamy do subskrybowania kanału Drewniane Poniedziałki w J C E i wspólnie życzymy wszystkim naszym słuchaczom zdrowych, radosnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku.
Wes- wesołych, radosnych świąt Nowego Roku.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękuję, Panie Marcinie.
Dziękuję pięknie. Pozdrawiam wszystkich.